Siemanko widzowie, to Potworny Ciastek, a dzisiaj sobie przywołamy Entity trzysta trzy. Pod ostatnim filmem z przywoływania y, potwora, nie, no jakiegoś straszną postać, to był Herobrine. Polecam zobaczyć. Y, zostawiliście dużo like i postanowiłem zrobić kolejny film z tej serii, czyli przywoływania y, mobów. Nie mobów, tylko strasznych postaci. I dzisiaj wam pokażę, jak zrobić taki yy, posąg, nie, taki, no coś, żeby przywoływać strukturę, żeby przywołać yy, Herobrine'a. Nie Herobrine'a, tylko Entity trzysta trzy. Więc yy, niszczymy taki, robimy taki trzy na trzy, taką trzy na trzy podłogę z magma bloków, bo inaczej bez tego nie przywołamy Entity trzysta trzy. Ej! O. Myślałem, że coś mnie bije, a to było po prostu e, magma. Nie wiem czemu, ale mam chyba jakieś lagi. Zjedzmy sobie. Zróbmy krzyżyk. Mam jakieś lagi. E, no plusik taki. No znowu. E, plusik taki trzeba zrobić. E, I teraz ten Crying Obsidian trzeba postawić w tych różkach. No, no lagi, straszne mam lagi. Teraz to, tą pałkę i z netheru. I teraz trzeba rzucić Nether Star. Wrzucamy. Siup. Noc się zrobiła. Jeszcze? Halo, Entity. Piorun! Pioruny! Ej. Entity pisze. Yo. Jakieś liczby. Chyba chce się ze mną porozumieć, ale ja go zbytnio nie rozumiem. Przez to pod uśmieszek dał. Yo. Herobrine chyba nic nie pisał. Coś, coś jest dziwnego. Ej, Entity nie boję. Czekaj. Co jest? To niemożliwe. On się ruszył. Zniknął. Uśmieszek to pisze. To zaczyna się robić niepokojące.
Coś mnie bije! Nie! Nie. A, zrespiłem się. Idę po moje rzeczy. Coś mnie zabiło dziwnego. Entity! Muszę uciekać. Szybko. Proszę. Nie, on mnie goni. Nie, so, spokojnie. On kucnął. Załatwić tego zombie. Zniknął. Nie, no ja się zaczynam bać tego. Proszę nie, bo ja już nie chcę umierać. Ja nie wiem, gdzie już jestem. Nie uciekam po prostu. Ja nie patrzę na plecy. Ja już nie wiem, gdzie jestem. Nie bij mnie! Nie!